Urząd Miasta i prezydenta miasta Suwałk, pana Czesława Renkiewicza. Chciałam podkreślić, że wymienione przeze mnie zajęcia uatrakcyjniają pobyt maluchów w szkole. Ponadto no, są lubiane i, i doceniane wśród uczniów i ich rodziców.
Prezydent miasta jakby uzupełnienie tego pieniądze chciał przekazać Pani. Mam nadzieję, że te pieniądze, ta kwota pozwoli na to, że dzieci będące w klasach pierwszych będą miały jeszcze ciekawsze zajęcia, lepsze warunki do nauki, do yy, poznawania wiedzy. Także Pani dyrektor, kurator dał Pani dyplom, a my damy Pani pieniądze.
Te pięć tysięcy tutaj były takie rozmowy pani, uczniów i rodziców i była taka wola rodziców, żeby przeznaczyć na tablicę interaktywną.
Proszę bardzo.
Także myślę, że
Państwo, Państwo jest, dysponujecie tymi pieniędzmi, także jeżeli rodzice i Pani, yy, pracownicy szkoły chcą, żeby to była tablica, proszę bardzo, nie ma problemu.
w imieniu całej dyrekcji chciałam serdecznie podziękować panu prezydentowi również, że chciał zauważyć naszą pracę, naszą współpracę, myślę, że dobrą.